Estońska Otepaeae to dla Justyny Kowalczyk miejsce szczególne, kraina pierwszych wielkich sukcesów, których tak jak pierwszej miłości się nie zapomina. Tu wygrała pierwsze zawody Pucharu Świata, tu odniosła zwycięstwa w dwóch ostatnich latach. Bieg na 10 km techniką klasyczną był też dla naszej królowej zimy pierwszą od ponad miesiąca konfrontacją z Marit Bjoergen. Start indywidualny. Norweżka ruszyła na trasę przedostatnia, 30 sekund za nią Justyna Kowalczyk. Początkowo minimalną przewagę zyskała Polka, ale od połowy pierwszej pętli Bjoergen przyspieszyła i zwyciężyła z przewagą 32 sekund.
Trafiłam na biegaczkę wszechczasów, no i co tu dużo mówić, każdy ma w swoim życiu swojego wielkiego rywala, każdy sportowiec. Ja mam aktualnie Marit Bjoergen. Bardzo się cieszę, że w grupie pościgowej to ja jestem nie tylko uważana za osobę, która może powalczyć, ale również za osobę, która rzeczywiście nawiązuje jakiś tam kontakt.
W sobotę Marit Bjoergen odniosła 43. zwycięstwo w Pucharze Świata i pod tym względem jest wiceliderką wszechczasów. Niedzielny sprint techniką klasyczną wydawał się okazją odniesienia kolejnego triumfu. Justyna Kowalczyk i Marit Bjoergen spotkały się już w ćwierćfinale. Norweżka zwyciężyła, Polka była druga. Półfinał i znów dwie wielkie rywalki w jednym biegu. Justyna z trudem przebijała się z dalszej pozycji, ale i Bjoergen też miała kłopoty. Finiszowe metry, z przodu Szwedka Brodin i Słowenka Visnar, a Polka i Norweżka walczą o czwartą pozycję. Justyna kończy o 0,1 sekundy przed Bjoergen i ma to poważne konsekwencje. Norweżka nie wchodzi do finału, jak przed tygodniem w Libercu, a Kowalczyk jest w finale. Zajmuje w nim czwarte miejsce, zwycięża Słowenka Petra Majdić. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata Justyna Kowalczyk odrabia z nawiązką to wszystko, co straciła do Bjoergen w sobotę i ma teraz nad nią 479 punktów przewagi. Następna wielka konfrontacja za 2 tygodnie w Rybińsku.